Siemanko, Kaczy Proceder, DIILGANG Familia, pytajcie. W 1998 roku nagraliśmy pierwszy nasz numer, Operacja Prawda. I potem wzięliśmy się za ten album, zaczęliśmy go robić, ale jakieś tam różne życiowe perypetie moje i Tomka sprawiły, że akurat ja pojechałem za granicę, wyjechałem z Polski, Tomek tutaj został. Jakoś jeszcze mieliśmy kontakt, coś tam myśleliśmy, żeby to jakoś dokończyć, ale jakoś nie było sposobności. W 2005 bodajże nagraliśmy do Wojtka Sokoła na album też kawałek, Jestem Normalny. I też znowu te rozmowy wróciły. No ale znowu potem Tomek został aresztowany, potem ja wróciłem do Polski, ja zostałem aresztowany, no i ja wyszedłem chyba w 2011 pod koniec. Spotkałem się z Tomkiem, coś tam sobie gadaliśmy na ten temat, no ale potem się stała ta tragedia i no i nie zostało to dokończone. No słucham głównie sceny brytyjskiej, Londyn, przede wszystkim Londyn. No to pytanie jest trochę dziwne, ale dobrze, odpowiem tak. Ja uważam, że mój debiut był w 98 na Moleście Skandal. Zrobiliśmy praktycznie z chłopakami tą płytę we trzech, oczywiście z DJ-em Voltem. No i tam był tak naprawdę mój debiut. To, że los się potoczył tak, że chłopaki podpisali kontrakt, ja tego kontraktu nie podpisałem, to nie znaczy, że nie przyłożyłem się też do tego albumu. No ale no dobrze, niech będzie tak, że to debiut. W zeszłym roku zrobiliśmy ze Szwedem i z Bilonem kolejną płytę Brys, która też mogłaby być moim debiutem, no ale jednak nie jest. Jednak moja solowa teraz jest debiutem. Czy chciałbym nagrać z Molestą Molesta Proceder? No nie, raczej nie, raczej nie. Po pierwsze, zamknęliśmy jakby etap Molesty już dawno, chłopaki też go zamknęli, także nie ma tu żadnych wspólnych mianowników. Po drugie, różnimy się muzycznie na pewno. Oni słuchają czegoś innego, co innego w życiu robią. Jedynie Włodek ma podobny gust muzyczny do mojego i jakoś z nim się dogaduję, nawet nagrywam z nim kawałki jakieś tam po latach, będzie gościem na mojej płycie. No ale żeby nagrywać płytę, to nie, raczej nie.
DIILGANG, nie ma odległości ani granic. Nasza przyjaźń z Andrzejkiem zaczęła się już lata temu, kiedy Andrzejek zaczął boksować już na wyższym poziomie. Zaczął dostawać dobre walki. Jeździłem na jego walki, aby go wspomagać, kibicować. Nagraliśmy nawet kawałek dla niego z Bilonem i z Żarem na wejście do ringu. No i co? Przyjaźń się zawiązała. No i tak jak mówię, nie ma odległości ani granic. Co to jest teraz dla człowieka wsiąść w samolot i polecieć 8 godzin do Ameryki? Żaden problem. Były czasy, kiedy ludzie wsiadali w pociąg i 2 tygodnie jechali, żeby się zobaczyć. Także tutaj nie ma odległości ani granic, tak jak powiedziałem. Nie potrafię podać dokładnej liczby, na ilu meczach byłem, ale było tego mnóstwo. Teraz obecnie tylko jeżdżę na europejskie puchary. No nie teraz, bo teraz jest pandemia oczywiście, ale jak nie ma pandemii, jeździmy na europejskie puchary. Staram się być wszędzie. Który mecz najlepszy? No, myślę, że Zoria Ługańsk w Kijowie był taki wyjazd. A dlaczego? Gdyż mieliśmy fantastyczne spotkanie z chłopakami z Dynama Kijów. Oczywiście na plus dla nas. Coś cudownego. Z TDF-em i z Popkiem nie mam żadnych relacji, nie widziałem chłopaków lata. Z Wieniem, no czasem Wienia spotykam gdzieś na mieście, to wypijemy piwko, pogadamy o starych Polakach, ale tak kontaktu jako takiego nie utrzymujemy. A z Włodim utrzymujemy kontakt, dograł mi się do płyty, pozdrawiam serdecznie Włodzia. No a poza tym mamy podobne gusta muzyczne, jakiś tam kontakt mamy. Po ukończeniu albumu Brys z Bilonem i ze Szwedem pod koniec ubiegłego roku postanowiliśmy z Arkiem, że zrobimy moją solową płytę, bo nadszedł już w końcu czas, po tych, jak to mówiłem wcześniej, 20 paru latach. No i co, zaczęliśmy w grudniu, pandemia trochę nam przerwała tą pracę, no ale i tak w lockdownie dużo pisałem, dużo pisałem, Szwed wysyłał mi bity, no jakoś dobrnęliśmy do końca. Miało być 12 kawałków na początku, finalnie będzie około 15. Dużo gości, jak brzmi tytuł Drill, prawda, kumple, wiadomo, dużo drilla, dużo prawdy i dużo kumpli.